Xa kunjalo
W takim razie przenoszę was do piwnicy.
ndinise-basement.
Do piwnicy? Tak. Do starego Wanzyla?
Khe niyobhadla phaa.
Nauczycie się o czarnej groźbie.
Ngasoze ngasebenza nale
Nie będę pracował z tym gburem.
If awuthathi ezi nyawana zakho uthi chu uye ebasement, nanku umnyango uvuliwe.
Jeśli nie chcesz iść do piwnicy, drzwi stoją otworem. Odpadam.
O ska wara brigadier, ke tla bua le ena.
Spokojnie, pogadam z nim. Czyli? No co? Co ty wyprawiasz? Ta kobieta jest chora. Tylko robi swoje. Co z tobą? Ocknij się.
Mfowethu, ke na le dincosi naganele me bra.
Bracie, mam dzieci. Pomyśl o tym, muszę je wykarmić.
Uyabo kusukela manje
Od dziś
angisalona ihata.
nie jestem już gliną. Gówno wskuraliśmy.